E, dzisiejsza historia będzie historią zapisaną w Biblii. Kiedy Pan Jezus e, żył na ziemi, e, opowiadał ludziom e, wiele różnych historii w przypowieściach. I jedną z nich chciałbym właśnie wam przypomnieć. Jest to przypowieść o siewcy, a w jednej Ewangelii podobieństwo o czworakiej roli jest zapisane. Więc tak, był sobie siewca. Zapraszam teraz tutaj siewcę, małego siewcę do nas. I siewca zaczął siać. Tu, wszędzie, tutaj też. I tu jeszcze trochę. I tu ziarenek trochę damy. O! I dziękuję. Siewca może sobie też usiąść. Ja wam pokażę. Może na... O. Więc tak, siewca siał i niektóre ziarenka padły na drogę, inne padły na podłoże skaliste, a jeszcze inne padły na ciernie, a jeszcze inne padły na dobrą glebę. I e, później, po jakimś czasie, wiecie, co się wydarzyło? Ja wam pokażę. A więc tak, te ziarenka, które padły na drogę, przyleciały różnego rodzaju ptaszki i je zjadły. I nie było tych ziarenek. I nie wzeszło nic. Inne ziarenka, które padły między skały, nie miały za dużo gleby, żeby wzrosnąć. Przyświeciło na nie słoneczko i uschły. Tu widać takie uschnięte roślinki. A jeszcze inne padły między ciernie. Tu widać. I ciernie wzrosły i zagłuszyły te ziarenka. Także nie wzro- nasionko nie wzrosło. A jeszcze inne, które padły na dobrą glebę, wydały owoc. Owoc. Widzicie, tutaj możecie zobaczyć, jakie ładne, duże owoce.
I jagódki, tak. I ludzie zastanawiali się, o co w tej historii chodzi. No i Pan Jezus wytłumaczył im, o co tu tak naprawdę chodzi. Ziarno, które było sypane, to Słowo Boże, a gleba, na której zostało posiane, to cztery rodzaje, cztery grupy ludzi. I tak, pierwsze z nich, które było posiane na, e, na drogę, reprezentuje ludzi. Uważajcie, żeby tego nie przewrócić, bo się posypie. Pierwsze z nich, które było posiane na drogę, symbolizuje ludzi, którzy słuchają słowa, e, słuchają słowa o królestwie i nie rozumieją. Przychodzi szatan i porywa to, co zasiane w ich sercu. Drugie ziarenko, posiane na skalistym gruncie, e, reprezentuje ludzi, którzy słuchają słowa z radością, przyjmują je, jednak gdy przychodzi ucisk, e, prześladowania, e, wtedy wnet się gorszą. Trzecie, posiane między ciernie, to ludzie, którzy słuchają słowa, ale bardziej miłują bogactwa i ten świat. I co dalej idzie, plonu nie wydają. Ale jest też czwarta grupa ludzi, którzy, którzy są ziarenkami posianymi na dobrej glebie i reprezentują ludzi, którzy słuchają Słowa Bożego i przyjmują je i wydają owoc. I chciałbym wam życzyć, żebyście byli tymi ludźmi z tej czwartej grupy, które właśnie wydają te owoce. Dziękuję, że wysłuchaliście tej przypowieści. A teraz mam dla was zadanie. Na tym rysunku będziecie musieli pokolorować tego siewcę, a tutaj na takiej kartce będziecie musieli przedstawić cztery rodzaje tej gleby. Ja wam zaraz rozdam te karteczki. Dziękuję.